Pozdrawiam wszystkich w nowy rok. U nas zaczęła się taka spektakularna burza. Zobaczcie, jak jest pięknie. Czyli mieliśmy najwięcej śniegu pierwszego grudnia, no i też pierwszego stycznia. Mój mąż pojechał odwiedzić kolegę i właśnie wraca. Przed chwilą mi dzwonił, że jest po prostu strasznie na drogach. I on jeszcze jeździ, znaczy jechał tam takimi podrzędnymi drogami. Więc mam nadzieję, że dojedzie jakoś okej, pomalutku. No ale zobaczcie, tak nam się zaczął rok. Więc życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku i aby do wiosny. Miłego czwartku. Buziaki, pa.